Szanowni Państwo, moje życzenia z okazji Światowego Dnia Zdrowia będą inne niż zawsze, dlatego że sytuacja jest zupełnie inna. Można by nawet rzec, że nie powinniśmy świętować i trudno się z tym nie zgodzić, ale z drugiej strony, po coś te święta powstały? Powstały po to, żeby w tym pędzie zatrzymać się na chwilę i podziękować drugiemu człowiekowi za jego pracę. I właśnie teraz świat zatrzymał się w wielu miejscach. Zmusił nas do refleksji i patrzy z niepokojem, co będzie dalej. Dzisiaj Państwo macie do odegrania szczególną rolę. Patrzymy na Was z uznaniem i z wielkim szacunkiem. I wierzymy mocno, że właśnie w tych trudnych dniach dacie z siebie wszystko, ale nie tylko Wy, bo również my, całe społeczeństwo. My dzisiaj wszyscy razem musimy dać z siebie wszystko. Dzisiaj jesteśmy jednym zespołem. To, co dzisiaj się dzieje, myślę, że będzie na długo dla nas wszystkich bardzo ważną lekcją i na długo pozostanie w naszej pamięci. Ale proszę Państwa, głównie to, dlaczego dzisiaj chcę te kilka słów do Państwa skierować, to z jednej strony podziękowanie, a z drugiej strony to życzenia. Życzę Państwu dużo, dużo zdrowia, wytrwałości i uśmiechu w te trudne dni. Życzę też Państwu wielu życzliwych ludzi wokół. Niech Państwu nigdy nie zabraknie siły ani determinacji w wykonywaniu swojego wspaniałego zawodu. A ja, proszę Państwa, czuję się zaszczycona, że przez wiele lat mogę pracować z Wami. Dziękuję bardzo w swoim własnym imieniu i całego mojego zespołu.